Cześć! Dziś zapraszam na prosty, leniwy obiad. W naczyniu układam różyczki brokuła, posypuję solą, polewam oliwą z oliwek i wstawiam do nagrzanego piekarnika na około piętnaście minut. W tym czasie przygotujemy rybę. Wykorzystuję filety halibuta, posypuję solą, pieprzem, odstawiam. W misie mam już jogurt, dodaję czosnek, sól, pieprz, dodaję pokruszoną fetę, mieszam. Upieczony brokuł przykrywam wcześniej przygotowaną rybą, polewam sosem oraz oliwą z oliwek i kontynuuję pieczenie. Proste, szybkie, pożywne dla całej rodziny. Takie rozwiązania lubimy najbardziej. Jeszcze dodatkowo posypuję skórką z cytryny natką pietruszki. Można skropić także sokiem z cytryny i gotowe. Więcej prostych rozwiązań znajdziesz na saganek kropka p l oraz w moich e-bookach. Polecam bestseller z prostymi rozwiązaniami w stylu keto oraz pakiet z niepublikowanymi przepisami, w tej chwili aż dwadzieścia pięć procent taniej. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!